Się nagrywa.
<laughs>
No, tu nic nie możesz powiedzieć.
Ciekawe.
No jest tak chyba. A tu Max 707 chyba. Nie, wtedy że się chyba dopiero zaczęli oglądać za łódką, za kształtem. No nie? Jak na filmie którymś będzie
To jeszcze nie wtedy.
83, w 84 chyba, że mi skorupę kupili na jesieni. To w 84 jedziemy.
Tak.
Bo na jesieni, że mi chyba kupili.
To patrz, ten Czesiek się pod koką rozgląda.
A, to jeszcze przed deszczem.
Koka. A to już żeśmy byli zapraszani.
Przed deszczem jeszcze mi nie dopłynęli do przewężenia na tałtach.
No, <laughs> napraliśmy się wtedy znowu.
<laughs> Widzisz, jak już wszyscy... O, widzisz tych dwóch. Oni prosto nie mogli płynąć, oni płynęli zygzakami.
To już jest, to już leje.
To już leje. Robuś powiedział, ja pierdzielę, jak mam moknąć, to wolę iść i się wykąpać. No i co? I takie sadło, a tu wie...
To jest blisko tego wraku tam.
A to... No, wrak tam trochę dalej był. No wiesz, jak miał moknąć, to polał. A kudela stoi znów. Bo już wszystkie rzeczy pochowane, nie opłaca się szukać. A to już na cyplu. Końcówka. O, widzisz, ten po prawej.
Ten statek?
No, nie pamiętam, jak to tam było.
Też nie pamiętam, jak się nazywa.
A tu już ostatni paliwa. Może mi wtedy zostawili tam troszeczkę dosłownie, ale
Było jeszcze trochę, bo żeśmy poszaleli przy samej Jorze.
A to przy Jorze, to my. No ale widzisz, jak silnik odpaliło, to to szło.
O, widzisz? To tam siedzi.
To już końcówka, bo to już druga tura chyba. O, Malczyk. Te żeberka. O, Maruś został. Pamiętasz, jak Kudela opowiadał? Jak oni to robili nocy? A potem no i... A oni podsłuchiwali skurczybyki.
Idziemy.
O. No, już końcówka.
No, jedziemy do domu.
O, widać.
Na parę dni.
A z kotem gdzie?
A później z powrotem na Mazury i to jest koło Megi.
A już nie pamiętam, bo już tyle rzeczy się działo. No to jest...
Został kupcie z Kudela i Mareczek tam.
No niestety Grzek, na tobie widzisz...
Panie.
Na tobie już nie wytrzymało.